Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z kolejną odsłoną Pana Borsuka i Pani Lisicy, tym razem karnawał. Zima jest sroga, dzieciaki mają trudne e, zadanie, bo muszą codziennie zdobywać jedzenie. Już mają dość przebywania na świeżym powietrzu, mają dość pracy, mają dość e, walki o przetrwanie, są zniechęcone. No i kiedy wydawałoby się, że już więcej nie będą mieli siły na jakąkolwiek aktywność na świeżym powietrzu, do domu, a raczej do norki przybywają dziadkowie. Dziadkowie z całą mnóstwą ilością niesamowitych pomysłów, czasami mniej lub bardziej niebezpiecznych, co sprawia, że pan Borsuk nie będzie miło patrzył na gości, a z drugiej strony uświadamia sobie, że ci goście zachęcili e, dzieciaki do jakiejkolwiek aktywności, no i w sumie sam daje się wciągnąć w zabawę. Zabawę karnawałową. Jak w ogóle cała akcja będzie wyglądała, to przekonajcie się sami sięgając, sięgając po komiks. Polecam i do zobaczenia.